Dzień dobry, witamy Państwa w studiu Bydgoskiego Festiwalu Nauki.
Zapewniamy Państwa, że Michał jest żywy, ja jestem żywa, ale to wcale dzisiaj nie jest takie oczywiste.
Tak, twórcy literatury science fiction czy też filmów o tej tematyce już dekady temu przewidywali, że sztuczna inteligencja może zastąpić człowieka. Panie profesorze, czy my jesteśmy bliżej tej przyszłości, czy to może już nasza rzeczywistość?
No myślę, że jesteśmy świadkami tych zmian, ogromnych zmian w zakresie nie tylko sztucznej inteligencji, ale wszelkich technologii, w których sztuczna inteligencja występuje. Ja myślę, że to idzie w kierunku pewnej synergii działania człowieka z robotem, wykorzystania tych nowoczesnych osiągnięć, współdziałania w zakresie właściwie wielu różnych obszarów i raczej spodziewałbym się pewnej harmonii, współpracy, synergii robota i człowieka. A jakie będą efekty, zobaczymy.
Czy jest pan pewny, panie profesorze, że nic nie wymknie nam się spod kontroli?
Tutaj właśnie pewien niepokój się pojawia, dlatego że już nawet próby robotów autonomicznych, które generowały własny poziom myślenia, pokazało, że tam pewne niebezpieczeństwo istnieje. Ale myślę, że na tym etapie jesteśmy, kiedy jeszcze oprogramowanie i twórcy tego oprogramowania właściwie czuwają nad tym, aby te algorytmy zapewniały przede wszystkim bezpieczeństwo.
Ja chciałbym się tylko upewnić, naukowcy UKW wszystko mają pod kontrolą.
Tak, sztuczną inteligencję wykorzystujemy w wielu obszarach, ale również w połączeniach z różnymi działami nauki, tutaj szczególnie z psychologią. Okazuje się, że wyniki tych badań są bardzo obiecujące i myślę, że wyniki tych badań i rezultaty mogą w przyszłości sprzyjać temu, aby nam się żyło lepiej.
To zobaczmy w takim razie, jak ten nowoczesny świat buduje się w murach Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego.
Specjaliści z wielu dziedzin i wspólny temat – technologia.
Roboty wykonują proste fizyczne czynności, pracują również 24 godziny na dobę z krótką przerwą obsługową, więc tam, gdzie jest ciężka, niewdzięczna praca fizyczna związana z zagrożeniem dla człowieka albo chociażby praca w niewygodnej pozycji, roboty z pewnością się przydadzą.
Człowiek je tworzy i są zależne od człowieka. Niemożliwe jest, by nas zastąpiły. Naukowcy czuwają nad tym, by nam służyły.
Technologia z założenia może być dobra, na przykład może przynosić korzyści chociażby w zakresie postępu medycznego, wydłużenia życia ludzkiego, ale musimy odpowiedzieć sobie na pytania dotyczące tego, jakie konsekwencje wiążą się z ciągłym wydłużaniem życia ludzkiego.
W przyszłości może okazać się, że dzięki sztucznej inteligencji będziemy mogli ludzi zdrowych zachowywać dłużej w zdrowiu, a leczenie szpitalne, leczenie ambulatoryjne będzie tylko ostatecznością.
U progu trzeciej dekady XXI wieku nasz świat szybko się zmienia.
Procesy społeczne, procesy polityczne, ekonomiczne są tak mocno uwikłane już i często determinowane też tą przestrzenią chociażby wirtualną, technologiczną, że zrozumienie sensu jej funkcjonowania, mechanizmów, które decydują o jej specyfice, jest właściwie warunkiem koniecznym kształcenia również na studiach społecznych czy humanistycznych.
Tak właśnie zazębiają się kompetencje naukowców różnych dziedzin dla dobra człowieka i otoczenia.
Przyszłość należy do tych, którzy zrozumieją te procesy, a jednocześnie będą potrafili posługiwać się nowoczesnymi narzędziami informatycznymi.
Obmyślając strategię na kolejne lata, trzeba by się bardzo mocno było skupić na biodegradowalności tego, co jest przez nasze rączki wytwarzane, nad tym, żeby to było maksymalnie przyjazne dla przyrody, nie było okupione zużywaniem takim grabieżczym wręcz no, surowców, które były nam dane, tak żeby ta planeta funkcjonowała w jak najlepszym stanie i była dla kolejnych pokoleń.
Zachęcamy Państwa do tego, by przenieść się choć na chwilę wirtualnie do świata nauki pełnego fascynujących technologii i nowoczesnych odkryć.
Bydgoski Festiwal Nauki od 11 do 22 października, oczywiście w sieci.